Dzień dobry, Bożena Ogorzały, sołtys Przysietnicy. Bardzo się cieszę z dzisiejszej celebry mszy świętej pod przewodnictwem księdza biskupa, z zaproszonych gości i nawet aura nam sprzyja, powiem to tak. Była to aura z pompą, więc myślę, wszystko, co się dzisiaj wydarzy, jest takim pierwszym krokiem, że służy nam aura, że służy nam atmosfera, że jest gorąco, że będzie ciepło. Główne uroczystości, weszliśmy w próg głównych uroczystości, a ciąg dalszy będzie w dniu dzisiejszym o dwudziestej pierwszej Sobótki Przysietnickiej w wykonaniu zespołu Wysoki Cora. Jutro zaczynamy od czternastej. No i tu zamkniemy jutro gwiazdą wieczoru panem Mateuszem Majl i to będzie koniec tych głównych uroczystości centralnych. A drugie półrocze, no to zobaczymy, będziemy mieszkańców, społeczność lokalną informować, co jeszcze będzie. Dziękuję bardzo.